W części technicznej przyjrzymy się kwestii efektywności algorytmów pod kątem praktycznym. Przeanalizujemy dwa programy, które napisaliśmy już wcześniej w trakcie kursu i zobaczymy po pierwsze, jak szybko one działają, no a po drugie zastanowimy się wspólnie, jak można je usprawnić. Jako pierwszy przykład wybraliśmy program, w którym obliczamy sumę liczb od jeden do n. No to jest ten bardzo prosty program z jedną pętlą for, w której po prostu no, dodajemy każdą kolejną liczbę od jeden do n do wyniku, no i patrzymy, co, no i na końcu wypisujemy ten wynik. Gdy skompilujemy ten program, no to możemy zobaczyć, jak szybko on działa. Powiedzmy dla n równego sto wynik mamy natychmiast, to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Weźmy teraz n równe tysiąc. Również wynik zobaczyliśmy od razu. dziesięć tysięcy, bez problemu. sto tysięcy. No tu również wynik otrzymaliśmy bardzo szybko, natomiast to, co może nas niepokoić, jeżeli dobrze pamiętamy to, jak wyglądały wyniki dla poprzednich wartości n, to one były takie bardzo okrągłe. No tutaj ten wynik wygląda w taki sposób i no, taki wynik może nas wprawić w pewne zaniepokojenie, czy aby na pewno ten nasz program obliczył go w sposób poprawny, no bo wydawać by się mogło, że powinien wyglądać analogicznie do tych, które były wcześniej. No rzeczywiście, jeżeli uruchomimy nasz program powiedzmy nie dla stu tysięcy, a dla dwustu tysięcy, to otrzymamy wynik będący dużą liczbą ujemną. No i no, to może nam nasunąć podejrzenia, że powodem takiego działania programu jest przekroczenie typu, przekroczenie zakresu typu. No i rzeczywiście widzimy, że w tym programie suma jest typu int, no a najwyraźniej do obliczenia sumy dla n równego sto tysięcy i więcej jest potrzebne zastosowanie typu long long, czyli typu ośmiobitowego. Gdy skompilujemy poprawiony program i wpiszemy liczbę sto tysięcy, no to znowuż otrzymujemy wynik natychmiastowo, natomiast tym razem wynik wygląda do dużo lepiej niż to, co było, to, co było poprzednio. No to wpisujemy dalej, powiedzmy teraz milion. Milion dodawań bez problemu. dziesięć milionów dodawań, również wynik otrzymaliśmy bez problemu. No powiedzmy, wpiszmy już teraz jeden i dziewięć zer, czyli miliard. No, uruchamiamy program. No, widać, że wynik został obliczony, natomiast no, chwilę trwało, zanim program podał nam wynik sumowania liczb od jeden aż do miliarda. No powodem jest oczywiście to, że no tutaj wykonujemy miliard po kolei dodawań. Swoją drogą jest to dobra wiadomość, tak? No bo to oznacza, że program jest w stanie w ciągu paru sekund obliczyć, wykonać miliard dodawań, tak? No to jest jednak, pokazuje bardzo dużą moc obliczeniową komputera, na którym piszemy nasze programy.
Natomiast no, taki czas działania czasem mógłby się okazać zbyt duży. No, mogłoby być tak, że powiedzmy byłoby pewne zadanie w systemie main, właśnie w którym należałoby obliczyć sumę liczb od jeden do n. No i autor zadania wymagałby, żeby tę sumę obliczyć w ciągu co najwyżej jednej sekundy. To jest tak, że każdy test w systemie main ma przypisany pewien limit czasu, no i jeżeli program nie zmieści się w tym limicie czasu, no to dostanie komunikat, że został przekroczony limit czasu. No i w tym przypadku, no gdyby ten program miał się zmieścić w ciągu sekundy, no to no, okazałby się zbyt wolny. No ale okazuje się, że ten program można usprawnić, a w tym celu trzeba po prostu wykonać pewną sztuczkę, coś zaobserwować. Powiedzmy, że chcielibyśmy obliczyć sumę liczb od jeden do n, zakładając, że n jest liczbą parzystą. To wtedy tę sumę moglibyśmy zapisać tak, że najpierw w pierwszym wierszu zapisalibyśmy sobie jeden, dodać dwa, dodać i tak dalej, aż do n pół, a w drugim wierszu moglibyśmy sobie zapisać resztę tych składników, czyli od n pół plus jeden do n, ale w kolejności odwrotnej. Czyli najpierw zaczynamy od największego n, potem mamy n minus jeden i tak dalej, aż do n pół plus jeden. Tak? To jest dokładnie to, co chcemy obliczyć, jeżeli n jest parzyste. No jeżeli jeszcze nie widzimy, co tu się dzieje, to możemy wyrównać te dodawania, żeby to było jedno pod drugim. No i to, co chcemy zrobić, to chcemy zsumować pary kolejnych składników, które mamy tutaj na górze i na dole. No to jeden plus n daje n plus jeden. dwa i n minus jeden też daje n plus jeden. No gdybyśmy tutaj wypisali sobie teraz trójkę i n minus dwa w tych sumach, no to też byśmy mieli n plus jeden. Więc widzimy, że za każdym razem mamy n plus jeden. No i na końcu też widzimy, że te dwa składniki sumują się do n plus jeden. Tak, możemy to też ładnie wyrównać, żeby było widać, że to się rzeczywiście ładnie sumuje. Tak, czyli to, co otrzymujemy w wyniku, to mamy n plus jeden i to bierzemy ile razy? No tyle razy, ile jest tutaj składników w górnej, w górnym wierszu, czyli to jest n przez dwa razy. Tak? Czyli to, co otrzymaliśmy, to dla liczby parzystej n mamy wzór, który pozwala obliczyć sumę liczb od jeden do n bez konieczności wykonywania n dodawań. No i możemy w tej, przy tej okazji wspomnieć o pewnej anegdocie, że bardzo dawno, dawno temu pewien nauczyciel w szkole zlecił właśnie uczniom swojej klasy obliczenie sumy liczb od jeden do stu. No i miał nadzieję, że ci uczniowie chwilę będą obliczali tę sumę, czyli że będzie miał tak naprawdę chwilę wolnego od prowadzenia zajęć. No ale właśnie jeden z uczniów zastosował tę metodę, którą podaliśmy tutaj i bardzo szybko obliczył wynik i podał go nauczycielowi, wprawiając go w pewne zdumienie. No według tej anegdoty tym uczniem był późniejszy wielki matematyk Carl Friedrich Gauss.
No, wracając od tej anegdoty, no mamy wzór na obliczenie sumy liczb od jeden do n. On działa dla n parzystego, ale okazuje się, jeżeli się chwilę temu przyjrzeć, tak naprawdę taki sam wzór, czyli n razy n plus jeden przez dwa, zadziała także dla n nieparzystego. No to co? Nic prostszego. Możemy łatwo zmienić nasz program. Zamiast obliczać tę sumę za pomocą pętli, to co zrobimy, to pomnożymy n razy n plus jeden i to wszystko podzielimy przez dwa. No tutaj warto się przyjrzeć temu, że dla n czy parzystego, czy nieparzystego to nie będzie grało roli, że mamy tutaj dzielenie całkowito liczbowe, a nie takie dzielenie jak, jak w matematyce. No, ponieważ wiemy, że nasz wynik może nie zmieścić się w typie int, to warto będzie od razu zawczasu wprowadzić tutaj do tego wyrażenia typ long long. Normalnie gdybyśmy mnożyli n razy n plus jeden i dzielili przez dwa i n, tak jak tutaj byłoby typu całkowitego int, no to całe wyrażenie byłoby typu całkowitego int, no i mielibyśmy w samym tym mnożeniu przekroczenie zakresu, więc to co musimy zrobić, no to musimy zastosować rzutowanie typów, które już widzieliśmy wcześniej. No tylko ponieważ typ long long ma dosyć długą nazwę, znaczy składa się z dwóch słów, no to musieliśmy go ująć w nawiasie przy tym rzutowaniu, tak? Bo to jest tak zawsze, że pisaliśmy nazwę typu, a potem w nawiasach pisaliśmy, jaką zmienną chcemy zrzutować na ten typ. Tak, czyli w tym momencie już n staje się typu long long, a ponieważ już n jest typu long long, to tak to wyjdzie, że w języku C plus plus całe to wyrażenie zostanie e, zinterpretowane jako po prostu wyrażenie typu long long. Gdybyśmy się nie chcieli tak z tym męczyć, moglibyśmy też po prostu samą zmienną n od razu uczynić jako zmienną typu long long. No więc tak, no zobaczmy przede wszystkim, czy nasz program działa. No powiedzmy, wpiszmy sto. Widzimy, że wynik jest taki sam jak poprzednio. Możemy mieć podejrzenia, że program działa poprawnie. No i od razu przejdźmy do miliarda. Poprzednio dla tych danych program działał kilka sekund, teraz wynik otrzymujemy natychmiastowo. No nie powinniśmy dać się zwieść tutaj informacji w tym okienku wyświetlanej, że program działał cztery kropka sześć sekundy. No ten program rzeczywiście tyle czasu działał, tylko że on ten czas wlicza czas, w którym po prostu wpisywaliśmy tę liczbę programowi, tak? Więc po prostu cztery sekundy zajęło nam wpisanie samej liczby. Natomiast kiedy już wpisaliśmy liczbę, no to wynik mieliśmy natychmiastowo. Tak, czyli no, takie słowo komentarza, co nam się udało osiągnąć, no stosując pewien sprytny wzór matematyczny, byliśmy w stanie zamienić program, który wykonywał dużą liczbę dodawań, n dodawań potencjalnie, na przykład miliard dodawań, w program, który po prostu oblicza jeden prosty wzór, czyli wykonuje stałą liczbę operacji, kilka operacji, jakieś mnożenie, dodawanie, dzielenie. Tylko jeszcze tak można by skomentować, no co gdybyśmy chcieli teraz obliczyć taką sumę liczb od jeden do n dla jeszcze większych n, powiedzmy nie miliard, ale tysiąc miliardów, czyli bilion i tak dalej.
No tak naprawdę ten sam program miałby szansę zadziałać, tak? No bo też no, mielibyśmy taki sam wzór i on powinien też działać bardzo szybko. Natomiast niestety wtedy przekroczylibyśmy także zakres typu long long. No typ long long może przechowywać liczby z grubsza do dziesięć do osiemnastej. Tutaj mamy taki iloczyn liczby przez nią samą, no, podzielone przez dwa. No w każdym razie, jeżeli n będzie znacznie większe niż dziesięć do dziewiątej, no to ten iloczyn przekroczy dziesięć do osiemnastej i nie zmieścimy się tutaj w ogóle w typie long long, czyli po prostu wynik nie jest w stanie się zmieścić w typie long long, ani też w żadnym innym typie dostępnym w języku C plus plus. No co w tej sytuacji zrobić? Pewna podpowiedź znajduje się w jednym z zadań do poprzedniej lekcji. No może już nie będziemy teraz tego szerzej komentować. W każdym razie zamieniliśmy program, który wykonywał n operacji, w program, który wykonywał kilka, stałą liczbę operacji. I teraz jeszcze obiecany drugi przykład. Drugim przykładem będzie program z funkcją, która sprawdza, czy dana liczba całkowita jest liczbą pierwszą. Żeby uniknąć tutaj nieporozumień z typami, od razu postanowiliśmy, no zmieniliśmy ten program z poprzedniej lekcji, tak że zamiast typu int od razu wszędzie wprowadziliśmy typ long long, tak żeby na pewno nie mieć problemu z przekroczeniem zakresu, przynajmniej dla niewielkich danych. No i tak jak w poprzednim programie mieliśmy obliczanie sumy liczb od jeden do n, czyli prze, przechodziła po prostu pętla, wykonywała n kroków, tak tutaj również pętla wykonuje mniej więcej n kroków, tylko tutaj są sprawdzane reszty z dzielenia. No to zobaczymy, jak efektywny jest ten program. No powiedzmy, zacznijmy już od miliona. No dla miliona, tak jak poprzednio, też program działa bardzo szybko. Jeżeli wprowadzimy miliard, to program o dziwo również działa bardzo szybko. No możemy jeszcze wprowadzić jeden i dwanaście zer i program również działa bardzo szybko. No cały czas wynikiem jest zero, czyli że ta liczba nie jest liczbą pierwszą. No widać, że tu jest jakaś istotna różnica w porównaniu do poprzedniego programu, gdyż poprzedni program no, dla takich danych niewątpliwie działałby bardzo długo, taki sumujący po kolei. No różnica bierze się oczywiście stąd, że mamy tutaj tę instrukcję return. No i przypomnijmy sobie, że instrukcja return funkcji, kiedy on na nią natrafimy, to funkcja natychmiast zwraca wynik i już więcej nie są wykonywane żadne obliczenia. No i rzeczywiście tak tutaj akurat wychodziło, że chcieliśmy wpisywać takie fajne, okrągłe liczby, no ale wszystkie te liczby nie były liczbami pierwszymi, no bo każda liczba postaci jeden i ileś zer ma po prostu dzielnik równy dwa. To jest liczba złożona, <laughs> niewątpliwie. No i tak naprawdę ta pętla już w pierwszym obrocie sprawdzała, że n dzieli się przez dwa i wypis zwracała false. I koniec. Czyli tak naprawdę ta pętla zdążyła wykonać tylko jeden obrót. No więc nie dziwota, że program działa bardzo szybko.
Ale możemy spróbować się zobaczyć, jak ten program działa w innej sytuacji, kiedy ten dzielnik nie jest tak szybko znajdowany. Skrajnym przypadkiem jest oczywiście sytuacja, gdy liczba jest liczbą pierwszą. Wtedy nie znajdziemy żadnego dzielnika, no i pętla będzie musiała wykonać wszystkie obroty od dwójki aż do n minus jeden. No powiedzmy, możemy uruchomić nasz program, no i skądinąd wiemy, że liczba miliard siedem, czyli bardzo podobna do tej co poprzednio, już jest liczbą pierwszą. No i zobaczmy, jak szybko zadziała nasz program dla liczby miliard siedem. Uruchamiamy i czekamy. Tak, no przez moment można było mieć wrażenie, że program może nawet się zapętlił. Nie, program się nie zapętlił. Obliczył poprawnie wynik jeden, czyli to oznacza, że ta liczba jest pierwsza. Natomiast no, tym razem już czas działania był bliższy dwudziestu sekundom, tak? Czyli to już jest bardziej znacząca różnica niż, niż poprzednio. No i co więcej, gdybyśmy podali jakąś liczbę pierwszą, powiedzmy dwunastocyfrową, no to program działałby już naprawdę bardzo wolno. Jeżeli chcecie, możecie to sobie sprawdzić. Czyli widzimy, że co? Czy ten program jest szybki, czy wolny? No dla pewnych danych jest szybki, ale dla pewnych bardzo wolny. Nas tutaj interesuje to, dla jakich danych program działa możliwie najgorzej, ponieważ no, gdybyśmy mieli powiedzmy zadanie do rozwiązania, zresztą mieliśmy takie zadanie do rozwiązania, pro-, napisanie programu, który sprawdza, czy liczba jest pierwsza. No i gdyby wśród testów mogły pojawiać się liczby rzędu miliarda, no to wtedy właśnie złośliwy autor zadania mógłby w jednym z testów umieścić liczbę miliard siedem, no i mieć, oczekiwać od naszego programu, że, że zadziała rozsądnie długo, no może nawet niekoniecznie w ciągu sekundy, no ale dwadzieścia sekund to już zdecydowana przesada. No i pytanie znowuż, co w tej sytuacji zrobić? Okazuje się, że ten program możemy bardzo prosto usprawnić i co więcej, możemy do tego celu użyć funkcji, którą wprowadziliśmy dopiero co w tej lekcji. No ale po kolei. Zauważmy przede wszystkim, że jeżeli liczba nie jest liczbą pierwszą, czyli jest liczbą złożoną, no to możemy ją zapisać w postaci iloczynu dwóch liczb, z których, dwóch liczb całkowitych, z których żadna nie jest jedynką. No powiedzmy, jak weźmiemy sobie liczbę trzydzieści sześć, no to ona nie jest liczbą pierwszą. No i możemy ją zapisać jako dwa razy osiemnaście. No co więcej, możemy ją zapisać też na inne sposoby, tak? No to jest trzy razy dwanaście, to jest cztery razy osiem, no i to jest wreszcie sześć razy sześć. To już są wszystkie takie sposoby przedstawienia jako iloczyn bez jedynki. Czyli to są tacy, takie nasze dowody na fakt, że liczba trzydzieści sześć nie jest liczbą pierwszą. No i jak się przyjrzymy tym iloczynom, to zawsze mamy mniejszy i większy czynnik, no czasem to są dwa równe czynniki. Przy czym ten mniejszy czynnik nigdy nie przekracza szóstki, czyli pierwiastka z liczby trzydzieści sześć. Tak mamy dwa, trzy, cztery, sześć.
No i rzeczywiście nie jest to przypadkowe, no bo jeżeli byśmy mieli iloczyn dwóch liczb, z których każda byłaby większa od pierwiastka z danej liczby, pierwiastka z n, no to ten iloczyn na pewno byłby większy od n, tak? No pierwiastek razy pierwiastek to jest n, a tu byśmy mieli coś większego. Więc niewątpliwie ta mniejsza liczba nie może przekraczać liczby pierwiastek z n w takim iloczynie. Czyli to oznacza, że niezależnie od takiego przedstawienia, a wystarczy nam znaleźć, jeżeli liczba rzeczywiście nie jest liczbą pierwszą, to wystarczy nam znaleźć mniejszą z tych liczb w tym iloczynie i wiadomo, że ta mniejsza z tych liczb będzie dzieliła n. Więc wystarczy rozważać liczby i w tej pętli tylko do pierwiastka z n. No to wprowadzimy sobie zmienną pomocniczą granica, której właśnie napiszemy, dokąd chcemy rozważać, rozważać te liczby. No i widzimy, że będziemy mogli użyć funkcji S Q R T, która oblicza pierwiastek kwadratowy z liczby n. Ją wprowadziliśmy przed momentem, ona dotyczyła liczb typu double, liczb rzeczywistych typu double. W związku z czym, żeby ta funkcja dobrze zadziałała, to musimy sobie zrzutować liczbę n właśnie na typ double. Z kolei wynikiem tej funkcji jest też liczba rzeczywista, no a my chcielibyśmy, żeby tutaj pojawiła się liczba całkowita, no bo chcemy obliczać tylko do jakiejś liczby całkowitej, w związku z tym możemy na samym końcu zrzutować to wszystko na typ całkowity. No tu jeszcze warto zwrócić uwagę na to, że tak naprawdę wynik tego pierwiastka zazwyczaj nie będzie liczbą całkowitą, natomiast szczęśliwie tak jest, że jeżeli rzutujemy coś na typ int, no to tak naprawdę obliczana jest właśnie część całkowita tej liczby, czyli po prostu odrzucany jest, odrzucana jest część ułamkowa. No i wiemy, że chcemy obliczać tylko, chcemy wykonywać tę pętlę tylko do tej granicy, no bo jeżeli do tej granicy nie znajdzie się żaden dzielnik, to już na pewno nigdy później się też nie znajdzie. No i również to, co możemy sobie minimalnie program tutaj zmienić, no to możemy sobie tutaj wstawić, że, że, że zmienna i będzie typu int, no bo tak naprawdę dla dowolnych, rozsądnych wartości n, nawet do dziesięć do osiemnastej, no pierwiastek z tego zawsze będzie się mieścił w typie int. No i zobaczmy, jak działa nasz usprawniony program. No chcieliśmy to zobaczyć, ale niestety program się nie skompilował. No po prostu przy, kompilator przypomina nam o tym, że nie dodaliśmy odpowiedniego tutaj nagłówka, który służy temu, żeby właśnie móc wykorzystać funkcję pierwiastek. Teraz już program kompiluje się poprawnie i dla liczby miliard siedem wynik mamy absolutnie natychmiast. No dlaczego tak jest? Zamiast miliarda operacji wykonujemy pierwiastek z tego operacji. No pierwiastek z miliarda, no to jest mniej więcej trzydzieści kilka tysięcy, no to trzydzieści kilka tysięcy operacji to już wiemy z poprzedniego programu, że komputer jest w stanie wykonać bardzo, ale to bardzo szybko.
To, co pokazaliśmy w tej części technicznej, to były tylko dwie ilustracje tego, jak można pisać szybkie programy, czyli tak naprawdę układać efektywne algorytmy. Tak by można było też powiedzieć. Więcej przykładów znajdziecie w kursie podstaw algorytmiki, który jest tym drugim kursem programowania w Main dwa. Tak naprawdę okazuje się, że to jest właśnie cała gama różnych algorytmów, różnych klasycznych metod, które pozwalają na to, żeby programy właśnie zamiast działać wolniej, mogły działać dużo szybciej.